How did we get into this mess? I really don't know how.
Hej, hej! Dzisiaj zajmiemy się droidami w Star Wars, bo to poza różnorakimi rasami, mieczami świetlnymi i mocą jeden z najbardziej fantastycznych motywów w Gwiezdnych Wojnach. Droidy są wszędzie i mają rozmaite formy, kształty i osobowości. Są niemalże równoprawnymi bohaterami Gwiezdnych Wojen, choć chciałoby się powiedzieć, że to tylko maszyny. Zanim jednak przeskoczymy do odcineczka, to wam powiem, że możecie teraz zbudować swojego własnego droida R dwa D dwa w skali jeden do dwóch. Oznacza to, że figurka jest tylko dwukrotnie mniejsza niż prawdziwy R dwa. Dzięki prenumeracie nie przegapicie żadnego wydania i skompletujecie całego droida. Link do zamówienia prenumeraty jest na dole w opisie filmu. Zamówcie kolekcję, wykorzystując swój indywidualny kod R dwa D dwa OSSUS, to wpadną wam w łapki wyjątkowe prezenty tylko dla prenumeratorów. No dobra, to jedziemy z ciekawostkami o droidach w Star Wars. Nie tylko o R dwa D dwa. Ciekawostka numer jeden. Skąd w ogóle nazwa droid? Roboty w Star Wars są nazywane zazwyczaj właśnie robotami albo droidami lub czasem też androidami. Już tłumaczę, o co chodzi. Otóż Android to nie jest tylko model systemu operacyjnego na telefony komórkowe. Android to sztucznie stworzona istota lub urządzenie, którego kształt po prostu przypomina ludzkie ciało. Zatem na przykład Terminator czy Data ze Star Treka czy nasz kochany C trzy P O to są właśnie androidy. Warto wiedzieć, że określenie android w nieznacznie zmienionej formie pojawiło się już w roku tysiąc siedemset dwudziestym ósmym. Słowo robot z kolei jest najbardziej ogólne, bo robotem jest zarówno wspomniany android, jak i potocznie nazywa się tak, no nie wiem, prostą maszynę, która na przykład przenosi kawałki samochodów na linii montażowej. No to jest oczywiście odniesienie do naszego realnego świata, a nie do Star Wars. A co z droidem? Droid to określenie ściśle zarezerwowane dla Star Wars, bo jest określeniem zastrzeżonym przez Lucasfilm i oznacza wszystkie roboty, nie tylko te człekokształtne. Jasne? Dodatkowo musicie wiedzieć, że były na przykład telefony z droid w nazwie, na przykład Motorola Droid i ten telefon miał licencję Lucasfilmu. Ciekawostka numer dwa. W zasadzie nie wiadomo, kto skonstruował pierwszego droida. W historii Star Wars, niezależnie od tego, czy w kanonie, czy w legendach, są od zawsze i w zasadzie od zawsze w formie mniej więcej takiej, jaką znamy z filmów. Owszem, są starsze i nowsze typy droidów, no ale były w historii od zawsze. Z legend pamiętam na przykład taki motyw, że wprowadzone nowe myśliwce E-Wing były zbyt skomplikowane w obsłudze i dlatego trzeba było do nich skonstruować nowy typ droida. R siedem, bo modele R dwa miały zbyt mało, w cudzysłowie, mocy obliczeniowej. A, i jeszcze dodam tylko, że E-Wingi wprowadzono już w aktualnym kanonie Star Wars, ale nie przypominam sobie kwestii użytego tam droida.
Ciekawostka numer trzy. Nie wiem, czy wiecie, ale w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku powstały dwie kreskówki. Droids i Ewoks. Wbrew obiegowej opinii te seriale, a zwłaszcza Droids, to nie jest tylko skok na kasę, ale przede wszystkim próba znalezienia miejsca dla Gwiezdnych Wojen po zakończeniu trylogii. George Lucas zawsze chciał, aby Star Wars było kinem na sobotnie poranki. Droids miało być ambitniejszym serialem z no, przesłaniem, a komplikacja animacji, no i zwiększona liczba klatek rysunkowych sprawiały, że koszt jednego odcinka sięgał aż pół miliona dolarów. To sporo jak na kreskówkę, zwłaszcza w latach osiemdziesiątych. Ciekawostka numer cztery. Wiele osób sądzi, że w cudzysłowie znak droida, czy jego imię, na przykład R dwa D dwa, to jest numer seryjny tego droida. No to nie do końca prawda i trochę tu jest pokomplikowana sprawa. Star Wars wprowadza tutaj trochę bałaganu, bo na przykład mówi się o droidach droidy serii R dwa. Namieszał też Pablo Hidalgo, który powiedział, że te krótkie numery, będące tak jakby, no nie wiem, imionami droidów, to tak naprawdę tylko fragment numeru seryjnego danej maszyny, który może wyglądać na przykład tak: R dwa pięć pięć sześć cztery trzy F T C jak jeden D dwa. I oczywiście ten numer zmyśliłem, żeby jakoś tam pokazać tą kwestię i niestety nie wiadomo, jak się ta rewelacja Pablo Hidalgo ma do kanonu. No i w zasadzie jest trochę sprzeczne z tym, co sugerują wprost filmy, no bo mówi się tam o jednostkach serii R dwa. No ale jakoś tam to można spiąć do kupy, że pierwszy człon to jest nazwa serii droidów, a potem ten drugi człon to jest jakiś fragment właśnie numeru seryjnego. No coś tu się da porzeźbić. Ciekawostka numer pięć. Film Solo pokazał, że są też droidy kobiety. O ile możemy się sprzeczać, czy walka o równouprawnienie jest czymś, o co walczą droidy, to ewidentnie jednak droidy mają płeć. Trudno wszak o C trzy P O myśleć inaczej jako facecie, ale na przykład jak jest w przypadku B B osiem. Kathleen Kennedy na początku mówiła o B B osiem jako ona, ale w samym filmie Poe zwraca się do B B osiem jako dude, czyli w tłumaczeniu no coś w rodzaju, wiecie, ziomeczek. Czyli w sumie nie wiadomo, jakiej płci jest B B osiem. Wygląda na to wręcz, że płeć zmieniła się w trakcie produkcji filmów. A zresztą, no czy to ważne, B B osiem nadal jest super droidem i fajnie pasuje do Star Wars. Ciekawostka numer sześć. Zazwyczaj nie ma problemu z rozróżnieniem, co jest w Star Wars droidem, a co nie. Zupełnie inna kwestia jest z tak zwanymi H R D, czyli Human Replica Droid, droidami replikami ludzi. Pokryte sztuczną skórą były projektowane tak, żeby być nie do odróżnienia od ludzi. Przypominam sobie o dwóch takich typach droidów i były to w zasadzie modele jednostkowe, istniejące tylko w jednym egzemplarzu. Chodzi o Guri, czyli zabójczynię na usługach księcia Xizora. Drugim takim droidem była Droidowa wersja księżniczki Lei, która pomogła zabić Trioculusa, który chciał być imperatorem. Ale no, to w ogóle była dziwna historia ze strzelaniem laserami z oczu. Może kiedyś do niej wrócimy, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy wrócili do tej historii. Koncept tego typu droidów pojawiał się kilkukrotnie i zdaje się, że powstały jeszcze jakieś, ale zdecydowanie Guri i droid Leia są najbardziej znane. W każdym razie droidy H R D to pomysł z legend i na chwilę obecną nie ma go w kanonie Star Wars. Ciekawostka numer siedem. Zawsze się zastanawiałem, dlaczego niektóre droidy mówiły normalnym językiem, a niektóre miały jakiś swój własny, zdawałoby się niezrozumiały dla ludzi język. Na przykład R dwa popiskiwał. Nie zawsze tak było. W pierwszych wersjach scenariusza z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku mały droid mówił normalnym językiem, no i trzeba dodać, że nie był miłym robocikiem. Odzywał się do C trzy P O w stylu jesteś bezmyślnym, nic nie wartym filozofem. Może po prostu za dużo przeklinał i dlatego wypiszczyli mu wszystkie kwestie. Ciekawostka numer osiem. Anakin Skywalker skonstruował C trzy P O, ale w momencie ślubu z Padme niejako zamienili się z Amidalą na droidy. Padme wzięła C trzy P O, a Anakin dostał R dwa D dwa, bo z oczywistych względów droid protokolarny bardziej przyda się senatorowi, a astromech pilotowi i rycerzowi Jedi. Ale od czasu przemiany Anakina w Dartha Vadera, z tego co pamiętam, C trzy P O spotkał Vadera tylko raz. W Mieście w chmurach w epizodzie piątym. Był nawet komiks, w którym przyniesiono Vaderowi szczątki C trzy P O i Vader poznał swojego droida, trzymając jego głowę i spoglądając w niedziałające fotoreceptory droida. Wzruszająca historia. Ciekawostka numer dziewięć. Teraz bardziej coś w kategorii easter egga, a nie ciekawostki. C trzy P O mówi pierwsze zdanie w epizodzie czwartym i ostatnie w epizodzie trzecim. Z kolei R dwa D dwa jest przy narodzinach Lei i Luke'a w epizodzie trzecim i przy śmierci Lei w epizodzie dziewiątym. Historia zatacza krąg. Ciekawostka numer dziesięć. Istnieje dość jasny podział funkcji droidów. Mamy droidy astromechaniczne, bojowe, protokolarne, zasilające, zabójcy i tak dalej. Ale musimy pamiętać o dwóch znacznie mroczniejszych sekretach droidów. Po pierwsze, droidy to niewolnicy. Oczywiście kwestią dyskusyjną jest to, czy są świadome, czy nie, ale nie da się ukryć, że w Star Wars są traktowane dość, no jakby to powiedzieć, twardo. Zobaczcie na scenę tortur robotów w Powrocie Jedi. Zobaczcie też na droida walczącego o prawa innych droidów w Solo. To znaczy, że kwestia wykorzystywania droidów była poważną rzeczą w odległej galaktyce. Droidy musiały mieć też ograniczniki przed skasowaniem pamięci, żeby nie uciekły. Ostro, nie? Co więcej, pomimo tego, że Gwiezdne Wojny są w zasadzie dla młodzieży, P G trzynaście, Istniały próby pokazania znacznie poważniejszych kwestii związanych z droidami. W legendach, w opowieściach z serii Cienie Imperium, książę Xizor wykorzystywał replikantkę Guri, o której no już wspomniałem przed chwilą w tym filmie, do powiedzmy no, zapewnienia sobie męskich rozrywek. W legendach istniała też postać Gnifmaka Dymury, który używał rozrywkowych droidów, powiedzmy sobie szczerze, w celach seksualnych. To taka ukryta, mroczniejsza strona Gwiezdnych Wojen. Dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, którego droida lubicie najbardziej. Przypominam też o tym, że teraz dzięki deagostini możecie zbudować własnego R dwa D dwa. Przy zamówieniu prenumeraty online podajcie koniecznie kod R dwa D dwa OSSUS i zgarniecie dodatkowe bonusy dla prenumeratorów. Najważniejsze jest jednak to, że nie przegapicie żadnego numeru i nie zabraknie wam części do budowy waszego droida. Bawcie się dobrze, zaglądajcie na Instagrama Biblioteki Ossus i niech moc będzie z wami. Trzymajcie się. Pa, pa.